Tu na Placu Zamkowym w Warszawie święto Konstytucji 3 maja ma zawsze szczególny wymiar. Tutaj są obecne władze państwowe najwyższe, ale tutaj prezydent Rzeczypospolitej Andrzej Duda daje też zawsze takie przemówienie programowe. I zawsze się tutaj zastanawiają wszyscy, taki powinien być w każdym razie cel tego spotkania, jaki jest stan naszej ojczyzny. Nie chodzi tylko o celebrowanie Konstytucji, tego wielkiego zrywu na rzecz reform, naprawy, na rzecz silnej armii, na rzecz silnej Polski, silnego państwa, ale i odpowiedź na pytanie, czy te wartości dzisiaj nie są zagrożone. Po 8 latach, mimo jak zawsze błędów, bo to tylko ludzie, ale po 8 latach wzrostu, budowy siły Polski, uważam, że to wszystko jest w tej chwili zagrożone. I wielu Polaków podziela tę opinię. Jakaś taka małość się wdała. Znowu słychać brzęk sakiewek rzucanych przez obce dwory. Znowu politykę polską kreśli się w innych stolicach. Znowu myśli się tak, jak podpowiadają obcy ambasadorowie. Tak się siły Polski nie zbuduje. Pamiętajmy o tym, szczególnie dzisiaj, ale oczywiście zawsze codziennie. Już uroczystości się zaczynają.